Rezydencja Life. Enklawa holistycznej rehabilitacji. Daj się sobą zaopiekować. To idealne miejsce, aby zwolnić, zadbać o kondycję Twojego umysłu i ciała. Profesjonalna kadra lekarska i fizjoterapeutyczna pracująca na najnowocześniejszym sprzęcie medycznym to źródło naszego sukcesu. Stosujemy terapię urządzeniem Indiba Active, terapię falą uderzeniową, terapię SIS, superindukcyjną stymulację oraz wykorzystujemy do zabiegów laser wysokoenergetyczny. To tylko niektóre z naszych możliwości. Rezydencja Life powstała z myślą o Tobie. Ogólnodostępna, elegancka część spa i wellness z tężnią solankową, basenem, jacuzzi i różnego rodzaju saunami oraz grotą lodową jest dopełnieniem całodziennej terapii. W otoczeniu naturalnych kamieni oraz drewna poczujesz wyjątkowość tego miejsca. Jeśli chcesz w komfortowych warunkach naładować baterię, odetchnąć pełną piersią i wystartować z dobrą energią w kolejne wyzwania, to miejsce na pewno Ci na to pozwoli. Jeśli pragniesz w luksusowych warunkach odzyskać sprawność fizyczną oraz równowagę psychiczną, przyjedź do rezydencji Life. Przekraczając nasze progi, odkryjesz przestrzeń, gdzie czas biegnie wolniej, w rytmie natury, a nasz zespół zadba o Twoje samopoczucie i komfort. Przy wibracjach mis tybetańskich rozpoczniesz dialog ze swoim wewnętrznym ja. Kąpiel w dźwiękach zabierze Cię w podróż, podczas której zmobilizuje Twój organizm do samoregulacji i równowagi wewnętrznej. Na próżno szukać zegarów w naszej przestrzeni. Bliskość natury, malownicze widoki, rzadkie gatunki roślin i zwierząt objęte ochroną programu Natura 2000 to powszedni widok z naszych apartamentów. Zapraszamy do naszej restauracji, gdzie w miłej i rodzinnej atmosferze serwujemy świeże i smaczne dania kuchni polskiej oraz regionalnej kuchni Pomorza. Przygotowywane potrawy zaskoczą Cię nietuzinkowym połączeniem smaków, a lokalne wyroby, wędliny, grzyby nadają daniom niepowtarzalny smak.
Akupunktura, ziołolecznictwo, naturoterapia. Harmonijnie i zgodnie z naturą poprawią funkcjonowanie organizmu, uwolnią od bólu, oczyszczą z toksyn i poprawią krążenie krwi. Terapia tlenowa w komorze normobarycznej to recepta na długowieczność, która pozwoli Ci w krótkim czasie nabrać pokłady nowych sił. W dziewiczym otoczeniu możesz zakosztować polskiego malarstwa, muzyki i literatury. Wieczorne spotkania z kulturą staną się ucztą dla Twoich uszu. W rezydencji Life znajdziesz wszystko, co jest potrzebne, aby się zrelaksować, odzyskać zdrowie oraz dobre samopoczucie. Serdecznie zapraszamy.